Pytacie mnie, co to znaczy, że przemoc karmi się milczeniem. To znaczy, że jeżeli narcyz zdołał odizolować cię od znajomych, rodziny, jeżeli przestałeś, przestałaś wierzyć w siebie, wierzyć w to, co widzisz, w to, co czujesz, bo jesteś ofiarą narcystycznego gaslightingu i już sama nie wiesz, komu i co powiedzieć, bo nie wiesz, czy jesteś odebrana jako wariatka, czy być może ty przesadzasz, a może ty jesteś winna czy winny. I w takim razie nikomu o tym nie mówisz i zachowujesz to wszystko dla siebie. Myślisz, że może się to zmieni, może zrozumiesz, może więcej poczytasz i może narcyz po prostu przestanie. W związku z tym nic nie mówisz nikomu. To jest właśnie twoje milczenie, które sprawia, że narcyz czuje się jeszcze bardziej pewnie, wie, że udało mu się ciebie odizolować od społeczeństwa, od rodziny, od przyjaciół i że nikt ci nie pomoże. I jedyną osobą, która może decydować o tobie, jest on. Dlatego tak ważne jest, żeby mówić. Ofiary narcyzów bardzo często też nie chcą jemu robić problemu, nie chcą psuć jemu wizerunku, nie chcą sprawiać, że to on będzie źle odbierany w pracy, w rodzinie czy wśród znajomych, kosztem siebie, kosztem swojego cierpienia każdego dnia. I dlatego zamiast walczyć o siebie i dbać o siebie, to walczą i dbają o swojego kata, o narcyza. Jeśli czujesz, że temat przemocy narcystycznej dotyczy ciebie, zacznij mówić o tym głośno. Najpierw jemu, narcyzowi, idź na terapię, zobacz moje artykuły, subskrybuj mój kanał i zawalcz o siebie. Nie milcz, ponieważ przemoc karmi się twoim milczeniem. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.